Zacznij nagrywać. Przestań nagrywać.
Siema, siema, to znowu ja dzisiaj przychodzę z tak zwanym hot newsem.
Przycisk.
Tylko u mnie, jeżeli chodzi o kanały wrestlingowe na YouTubie, tylko u mnie taka informacja. Roman Reigns postanowił wycofać się z walki o Universal Championship na Wrestlemanii trzydzieści sześć przeciwko Goldbergowi. I teraz tak, widziałem na grupach jakieś tam informacje i jest takie, taka sprzeczka, że jedni mówią, że fake news, że podbudowa pod walkę, robienie sobie jaj i podbudowa storyline'u pod walkę. Drudzy mówią, że raczej nie. Według mnie on może się wycofać. On, on się wycofał, ponieważ jest, ma obniżoną odporność, jak wiemy, przechodził białaczkę i mógł, mógł yy, wycofać się w trosce o swoje zdrowie i nie byłoby to nic takiego dziwnego. Na najbliższym SmackDown po, y, ma być ogłoszone następstwo, zastępstwo za Romana Reignsa. Ja myślę, że zastąpi go albo Braun Strowman, albo Sheamus, e ewentualnie zróbmy coś szalonego i może zróbmy tak, że to może będzie John Cena i The Fiend i mamy Triple Threat Match na WrestleMania? Też doszły do mnie informacje, że w kwarantannie są Rey Mysterio, Dana Brooke, a także Daniel Bryan zastanawia się nad poddaniem się kwarantannie w związku z koronawirusem. Także no wiemy, że no niestety koronawirus torpeduje wszystko, co tylko może być. Jedno, jedyne co się stało, to Fame M M A. Ale poza, poza tym widowiskiem zaraza torpeduje niestety cały świat. Także to tyle ode mnie w tym filmie. Piszcie w komentarzach, czy wam się podobało, jak myślicie, kto zastąpi Romana, może to jest fake news, piszcie wasze zdanie. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału. I także chciałem wam podziękować za dobry odbiór mojego poprzedniego, poprzedniego materiału, że podobała wam się ta piosenka. Także dużo zdrowia, trzymajcie się i to tyle ode mnie dzisiaj.
I nie wychodźcie z domu.
Heja!